No wy tu macie dużo przestrzeni, moi drodzy. Bardzo dużo nawet bym powiedziała i wysoko jest.
Pojawiła się ta przestrzeń.
Nie było?
Nie.
Od razu człowiek oddycha pełną piersią.
No i ta zieleń zaczyna zaglądać przez okna.
No tak.
Nie? Okna powiększyliśmy, bo były też dużo mniejsze.
Jak przyjechaliśmy, to ten dom nie miał w ogóle ogrzewania. To było tak, że w marcu weszliśmy tutaj i musieliśmy wychodzić na zewnątrz, żeby się ogrzać. Bo był tylko kominek i ogrzewanie elektryczne, więc blisko czterystumetrowy dom był zimny. Więc zrobiliśmy tutaj ogrzewanie, zrobiliśmy tutaj kanalizację, powiększyliśmy okna, zmieniliśmy z okien, zrobiliśmy drzwi przeszklone i zrobiliśmy duże, przestrzenne pomieszczenia.
I meble stare. Lubicie chyba targi staroci, co? O jaki kredens wiekowy.
To prawda. Trochę myszkowania na aukcjach, trochę parę przejazdów na Śląsk. Nie?
Tak. No.
To tam jest dużo więcej tych...
A ta huśtawka to jest taka użytkowa?
To jest wymysł Ani. <laughs> Ania po prostu...
A czy ja mogę? Czy to
Ależ
Jasne,
grozi czymś?
oczywiście, nie, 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 jak najbardziej.
jasne.
Ja się bujam, więc sprawdzony.
Grozi tym, że ci się spodoba.
<laughs>
A ja mogę się bujnąć tam, do tamtego pomieszczenia?
No bardzo cię proszę.
Możemy się razem bujnąć.
To chodźcie, poczekajcie, ja sobie zrobię taki o hopa i łup, opa. No wow, wy tutaj macie drugie tyle. No i też sufit taki sam jak tam, wysoki.
Tak, tu też belki odsłoniliśmy. No i jest trochę przestrzeni, prawie czterdzieści metrów.
Wow. A widzę, że tam jest kolejny taras, tylko już ma stare dechy.
Tak, to jest taki taras, który zostaliśmy, zdjęliśmy tylko tą wierzchnią okładzinę i, no i został.